Cześć Monika, witam Cię na moim, obok mojego stołu serwisowego.
Cześć.
Słuchajcie, dzisiaj Monikę zaprosiłem dlatego, że jest dosyć teoretycznie prosta naprawa, ale to jest y, ciekawa, ciekawy sprzęt. Ciekawy sprzęt, bo trafia się ekstremalnie rzadko y, w serwisach. Wszyscy się zdziwicie, ale będziemy naprawiali dzisiaj klawiaturę
O. O.
do peceta.
O.
Zobacz w ogóle, ile to waży.
No, waży, waży. Porządnie waży.
No ile? Ile? Jak taki kubuś, nie? Mały.
<laughs> To jest klawiatura. W częściach.
W częściach.
<laughs>
Zaraz tu dzieciaki z- zawołamy, będą sk- skręcali, nie?
Lego. Wow.
Weź teraz to, podnieś.
<clears throat> No tak. O.
O, co?
Takiej klawiatury jeszcze nie widziałam.
Jest, jest gruba, ciężka i jest grubo.
Tak. Tak. Jest, jest naprawdę ciężka. O matko.
A zgadnij, ile kosztuje?
Nie wiem, pięćset złotych?
dwa tysiące złotych.
Klawiatura, dwa tysiące złotych.
Tak powiedzieli mi chłopaki.
Aha.
Takie, mam, mam takich chłopaków, którzy mi to mówią. Podpowiadają mi. K B D Fans. Zobaczymy, czy naprawdę K B D Fans. Teraz sobie wpiszemy. No i spójrzmy, co tutaj jest. Tutaj. To jest właśnie ta klawiatura, z tego co widzę. trzysta dziewiętnaście dolarów. Ale nie wiem, czy to jest sama keyboard kit? To jest wszystko?
Nie, wygląda jak tylko obudowa.
Ja tylko budowa wygląda, nie?
Mhm.
Bo to jest jakaś custom. Ja też nie jestem przygotowany do tego jakoś specjalnie, dlatego też tutaj patrzę, o co chodzi. I tą klawiaturę się składa customowo. Widzisz, możesz, można sobie oddzielnie, oddzielnie części kupować.
Mhm.
Tutaj nie wiem, trzysta dwadzieścia dziewięć dolarów, czy to jest całość, czy nie całość, nie wiem. No ale około, no to już nawet trzysta dwadzieścia dziewięć dolarów to już jest około tysiąc trzysta złotych, nawet więcej. To jest naprawdę ciężkie. Dobra, tutaj mam jakieś switche zapasowe, które inaczej klikają chyba. Po prostu to można wymieniać.
Myślę. <laughs> Dla bezpieczeństwa.
No. Te są po prostu bardziej ciche. A strasznie głośne jest, co?
Mhm. Właśnie.
Normalnie siadasz co?
Ale zawsze lubiłam dźwięk klawiatury.
Tak?
Tak.
To taka, taka biurowa mysz.
Ale chyba, <laughs> chyba dlatego, że mało czasu spędzałam przy komputerze i mi to nie przeszkadzało.
Nie? Teraz sobie tak wieczorkiem siadasz, dzieciaki śpią i dzieciaki wstają.
Tak. Albo inaczej. <laughs> Jesteś nastolatkiem i w nocy chcesz cicho popisać.
Klawiatura trafiła na serwis, bo jest uszkodzona. Jest uszkodzone gniazdo U S B, mamy nowe gniazdo U S B, więc tam, wiecie, to jest dodatkowy odcinek, więc spróbujmy to wyciągnąć. Złapiesz to, Monika?
To wygląda naprawdę ciekawie. To jest gruba, gruba płyta P C B. Jeszcze tu jest nakładka aluminiowa lub jakiś metal. Może nie, to aluminium nie pomalujesz chyba, nie? Więc to jest jakiś, jakaś stal pomalowana na złoto. Gdzieś tu było gniazdo, o, widzę gniazdo U S B. Tutaj było kiedyś. Widzisz?
Mhm.
Już tego nie ma, jest urwane. Jest U S B C. No i to jest taki problem w tych wszystkich, tych wszystkich elementach zasilanych przez porty U S B, U S B C, że tutaj jednak jest wywierana siła, gdzieś tam się pociągnie tą klawiaturę, tą, coś się tak po prostu no, no, porusza.
Porusza.
No patrz, jak mamy samą, samą tą obudowę, no to ten kabel tutaj sobie wejdzie i swobodnie się rusza na boki, więc obudowa nie ma żadnego wpływu na stabilność tego przewodu kabla i cała siła, cała stabilność jest wywierana, wywierana tylko i wyłącznie na płycie głównej, więc warto byłoby tutaj zastosować specjalne gniazdo U S B C, które jest montowane do obudowy i na przykład na tasiemce jest połączone z taką płytą.
Tak.
I wtedy siła jest wywierana na obudowę U S B C, która, która jest przykręcona, a nie na piny. No jak widzicie, tutaj po prostu to zostało wyrwane i tego nie ma. I teraz spróbujemy tutaj przylutować. Nie będę męczył Moniki, po prostu tutaj wziąłem ją, żebyśmy tak posiedzieli, popatrzyli, jak to w ogóle wygląda i, i reakcję kobiety na klawiaturę za dwa tysiące złotych.
Posiedzieli razem. <laughs>
Monika, co byś mogła mieć za dwa tysiące złotych w świecie kobiet? Na co byś wydała? No bo tutaj ktoś sobie po prostu wydał na, na klawiaturę dwa kafle.
Mhm. Ja jestem prostą kobietą.
A ty co byś? Co, linijkę byś sobie kupiła?
<laughs> Oj, wyostrza się humor.
No naprawdę. No i coś niesamowitego, nie?
Coś niesamowitego, naprawdę.
Za, za tyle pieniędzy.
<laughs> Tak, tak.
Weź tam uruchom mi lutownicę. Obie.
Przypomnij.
Taki guziczek tutaj, tutaj na dole po prawej. No ale spójrzmy, patrzcie, jakimś cudem wszystkie ścieżki są całe. Czyli to świadczy, że ta płyta P C B jest naprawdę solidnie wykonana, jest pewnie gruba, gruba solder maska.
Solidne.
Te, te pady są solidnie przymocowane, nie, nie wyrywały się, więc teoretycznie prosta naprawa. Du, du, teoretycznie.
Teoretycznie, a w, teor- w teorii różnie bywa.
Mamy nowe gniazdo. Oczywiście to pod mikroskopem wydaje się, że to jest duże i, i nie ma żadnego problemu, bo jak widzisz, musimy zlutować te piny, te, te, te drobne.
Tak. Tak.
Drobne są co?
<laughs> Drobniutkie.
Są drobniutkie. To są naprawdę drobniutkie piny, ale to nie ma żadnego problemu z tym. No wypada mieć teraz po prostu mikroskop do takich prac i to nie ma wtedy żadnego problemu. No i lutownica też się przyda jakaś odpowiednia. Najlepiej użyć cyny ołowiowej, dlatego że ołów sprawia, że, ta, że te spoiwo jest bardziej elastyczne, natomiast spoiwo bezołowiowe kruszy się, pęka. Dlatego mi się wydaje, że spoiwo ołowiowe dłużej wytrzyma na takie mechaniczne naprężenia. Nie popęka, bo to po prostu popękało i odpadło, nie uszkadzając przy tym żadnych padów, co jest fajne. Teraz najlepiej, żeby tą cynę starą usunąć, najlepiej przelutować to stopnikiem i cyną ołowiową, a, a kolejnym krokiem będzie po prostu odessanie całego spoiwa, które tam jest, które już się wymiesza, ta, ta ołowiówka wymiesza się z tą bezołowiówką i przez to też punkt top, topnienia spoiwa spadnie o parę stopni, bo jak wiecie, spoiwo bezołowiowe ma wyższą temperaturę topnienia. To znaczy, że potrzebujemy więcej temperatury od lutownicy. To znaczy, że się trudniej to lutuje po prostu. O Jezu, to jest naprawdę ciężkie. Dobra, słuchajcie, użyjmy topnika. Tutaj są obok elementy plastikowe, więc yy, trzeba uważać.
Trzeba uważać na nie.
Ogólnie najfajniej to lekko podgrzać hotem, żeby ta płyta już dostała troszeczkę ciepła, ale mamy dosyć, dosyć porządny sprzęt J B C, który jest naprawdę wydajny. Te groty lutownicze yy, są naprawdę wydajne, więc, więc tutaj nie będzie tego problemu, że przyłożymy grot do zimnej płyty i ta płyta odbierze całe ciepło z grota i zanim czujnik zrozumie, że, że temperatura bardzo mocno spadła, to ten grot się przyklei i dopiero ta stacja będzie próbowała dać tam du- dużo, dużo prądu, żeby to się znowu rozgrzało i to po prostu wolno trwa. Tutaj natomiast mamy czujnik i grzałkę w grocie i reakcja jest natychmiastowa. Jest możliwie najszybsza, bo przy tańszych lutownicach grot jest wkręcany i to tam nie łączy dobrze. I czujnik też jest tam w kolbie, który tam coś tam próbuje dotykać tego, tego grota i to jest wiadomo, ka- każde połączenie powoduje, że, że ta transmisja ciepła jest dużo niższa. Tutaj jest wszystko zintegrowane. Oczywiście nie tylko J B C, ale jeszcze Weller i, i w Ameryce używają tej stacji, jak ona tam się nazywa. No tam Louis Rossmann i tam cała ekipa używa tych swoich lutownic i oni, one są tańsze też i mają te, też te, jak J B C, zintegrowane wszystko. Oczywiście warto używać też przy lutowaniu pochłaniacza, pochłaniacza oparów, dlatego że to wszystko jest rakotwórcze. Dostaniecie raka płuc, gdy będziecie to wszystko wdychali. Więc prosiłbym was, jak coś lutujecie, nawet no, przede wszystkim w domu, to miejcie przynajmniej okna otwarte i nie wdychajcie tego. Ustawiłem temperaturę, ile?
trzysta dziewięćdziesiąt pięć.
trzysta osiemdziesiąt. trzysta, znaczy nie, to tam pokazuje, że to już się nagrzało. Elegancko idzie. Tutaj mamy plecionkę, która nam odessie cynę całą. Mam nadzieję, że to zrobi.
Tutaj odessało nam cyny, usuwamy świeży kawałeczek. Oczywiście mam tutaj też jakiś tam topnik w tej, w tym, tej plecionce miedzianej, więc automatycznie ułatwia to też lutowanie, chociaż mam swój. Teraz czyścimy to alkoholem I P A, możliwie najczystszy, bo też są różne czystości tego alkoholu. Ja używam możliwie najczystszego, już nie pamiętam dokładnie jak, jak tam to się nazywa, ale super, hiper czysty alkohol izopropylowy. <laughs> Mogę wam tak powiedzieć. No i co? Prosta sprawa. Mamy teraz nowe gniazdo. Zobaczymy, czy w ogóle pasuje. Wow, pasuje. Jak ja rzadko wykonuję takie naprawy. To jest tak rzadko.
To tak wszystko idzie prosto.
Od czego by tu zacząć? Najlepiej zacząć od y, elementów. Okej, to może by się przydało to w ogóle wylutować.
Co wylutować?
Znaczy nie wylutować, tylko wyciągnąć tą, ten element. To chyba, żeby to dobrze przylutować, to by się wy-, wypadało, ale niekoniecznie. Wyciągnąć ten element. Nie, bo to są takie plastiki. Nie, spoko, wylutujemy chyba tak. Bo tą część się wyciąga i wtedy wszystko wypadnie. Tak? Dobrze mówię? To się wszystko wyciąga? To bo tą blaszkę metalową chyba można wyciągnąć.
Ale po co potrzebujesz to wyciągać?
Czekaj, bo te klawisze tak wychodzą same z siebie? Zaraz.
Właśnie się odsunęłam, bo dostanę.
Jest specjalny klucz do wyciągania tych elementów.
No po co chcesz to wyciągać?
A, to z boku się takie naciska. Bo bym musiał z drugiej strony płyty to też polutować jakby, wiesz?
Mhm.
Dobra, teraz zmienię grot na cieńszy. Lub na... O, mogę też lutować tutaj y, minifalą. Minifalą po to, żeby tam sobie zrobić bajerko cyny, który będzie przejeżdżało, ale to tam nie trzeba przy tylko tylu pinach. Fajnie by było wymontować tą, ten element, żeby móc z drugiej strony też e, przylutować.
Przylutować.
Natomiast kurczę, za bardzo nie, nie wiem jak to wy, wymontować, nie chciałbym tego uszkodzić. Też jest sposób na to, że po prostu z tej strony się lutuje tej jednej, natomiast tak długo trzyma się tą cynę, żeby ona wpłynęła z jednej strony maksymalnie w środek tego kanału i go wypełniła dokładnie i prawie że wyciekła z drugiej strony. Użyjemy troszeczkę topniczka. Pyk, bo na, na początku polutujemy sobie te elementy, które trzymają całą konstrukcję. Tak, jest tu miejsce, żeby to wszystko wpłynęło. Bierzemy tego z przodu koleżkę na sam pad i trzymamy, trzymamy, trzymamy.
Mhm.
Widzicie jak wpływa? Wpływa, wpływa, wpłynęło sobie.
Była duża kula, która na początku była na powierzchni, a później tak sobie wpływała, wpływała i wpłynęła. Robimy kuleczkę spoiwa. Dociskamy na sam pad, na samym padzie trzymamy i wpływa, wpływa, wpływa i patrzcie, wszystko wpłynęło sobie. Cała ta kula wpłynęła w kanał, w środeczek. Nie było żadnego zimnego lutu. Robimy kulę i sam pad. Trzymam na samym padzie i to sobie tam wsiąka. No, już nie ma kuli, dlatego warto dać jeszcze więcej. Dobre ssanie ma. Patrzcie, jak ten kanał wypełnia. Wypełniło cały kanał, jak u dentysty. I jeszcze jeden. I już możemy z grubej rury zapodawać. Rozgrzewamy pad lutowniczy, sam pad i zalewamy go tutaj topnikiem. Nie topnikiem, a cyną wpłynie. Patrzcie, jakie wypełnienie. I jeszcze tego możemy poprawić. Jeszcze więcej możemy dać cyny. Czyli sam pad rozgrzewamy i bajorko wypełniamy. Patrzcie. Pełnił się.
Mhm.
Zobaczcie z drugiej strony, jak to wygląda. Widzicie? Jest wypełnienie.
Super.
Z prawej troszeczkę więcej, z lewej, ale z lewej tak jest wypełnione kompletnie. Więc tutaj nie trzeba z dwóch stron tak naprawdę, tylko odpowiednio sam ten kanał rozgrzać.
Przesunęło się?
No i nie zwróciłem uwagi, to się delikatnie przesunęło w tym momencie tutaj. No ale nie, ale, ale jest ok, patrzcie. Zostało tutaj troszeczkę delikatnie przesunięte, bo ten kanał jednak ma troszeczkę luz. No więc ogólnie warto może złapać jedną nóżkę. No, trudno powiedzieć, ale wszystko się mieści jeszcze w granicach tolerancji. No, są różne techniki, bo jak na początku się nóżki te sygnałowe wlutuje, a później się dociśnie tamto, to, to na przykład może nie, nie dociskać do samej płyty głównej dobrze, dlatego że te nóżki tak wystają, tak na przykład są skoszone i się tak przylutuje, a dopiero jak się dociśnie je, to się rozprostują, więc tutaj jest, jest parę różnych problemów, które później się człowiek z tym zmaga. Okej, delikatnie zostało to przesunięte, ale jest wszystko w normie, więc tutaj nie róbmy dra- dramaturgii. Jest naprawdę, jest, jest w porządku. Wiemy przede wszystkim, że sama obudowa jest bardzo dobrze, solidnie przylutowana. No ale oczywiście też trzeba zwracać na, uwagę na, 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 ten, na ten luz, który tutaj wychodzi, wyszedł. No i to troszeczkę dajemy topnika. Staramy się, żeby ten nasz sam pad został zabielony. Nie pad, a sama ta, no pad z gniazda. Jeszcze damy troszeczkę topnika. Topnik powoduje, że te napięcia powierzchniowe spoiwa lepiej działają i, i, i pozwala na to, że Że nie będzie mostków między tymi padami. Bo on powoduje, że te napięcia powierzchniowe no, po prostu są silniejsze w praktyce. No, więc to jest przylutowane, jak widzicie, jest delikatnie poszło w lewą stronę. Kurczę, jest zawsze jeszcze ten luz, nie? Monika mnie rozkojarzyła, to wszystko wina Moniki. <laughs> Czasami jest nawet problem, jak się, jak jest całkowicie wycentrowany pad na padzie, jak jest tutaj pad na, na płycie głównej, a tutaj mamy ten z gniazda, łapie się tylko w tym miejscu, spoiwo łapie. Natomiast jak teraz jest delikatnie wycentrowane, to też spoiwo jest z dołu i łapie z dołu i z góry. Hmm. Dobra, czyli to teraz szło tak, tutaj. Powiedzmy, że najpierw gniazdo U S B chcemy sobie wsadzić. I jak to ciężkie jest. Aha. Patrzcie, gniazdo U S B tutaj nie wyszło do końca. O, teraz siedzi. Ja tego nie rozbierałem, więc ja tylko tak to widzę, jak to jest w tych częściach. Są takie śrubki. Podaj mi śrubkę na tym. Po jakimś laptopie zostało parę śrubek. Jak w takiej starej maszynie do pisania. One nie są podpisane? Jejku, ale tak słabo strasznie, nie?
Są ogólnie, tylko masz escape. No nie wiem, czy, czy chciałabym cały czas pracować.
<laughs> Dobrze, czekaj, ja to schowam. Dobra, Monika mówiła, że żebyśmy tego nie skręcali, bo może nie działać. <laughs> Więc podłączę to sobie.
Najpierw sprawdzimy, czy działa, a potem będziemy się bawić w składanie.
Okej. Zostało wykryte. Okay, w sumie tutaj mam klawiaturę, mogę wpisać. O, jest gotowe do użycia. War. Patrzcie, to jest test pisania na klawiaturze bez klawiatury.
Tak. O, a, a.
No, prawie. Dobra, kochanie, teraz ty napisz swoje nazwisko.
No co ty?
Wow!
Proszę bardzo.
Lepsza ode mnie! Brawo!
Dziękuję.
Wygrałaś. Talon. No dobra, to jest sprzęt działa, jest wszystko w porządku, gniazdo nowe siedzi.
Wpisać można.
Monika, byś dała radę to sama zrobić? Jak sądzisz?
Yy, żeby to naprawić?
No.
Tak.
Prosta sprawa, nie?
Prosta sprawa.
Miałem dobrą lutownicę, więc poszło sprawniej. Na słabszej lutownicy byście musieli po prostu większą temperaturę ustawić lub wcześniej podgrzeć to hotem, żeby to się sprawniej lutowało. No ale hotem tutaj trzeba uważać, bo są plastikowe elementy, więc po prostu pewnie byście musieli dużą temperaturę, dużo wyższą temperaturę ustawić na swoim sprzęcie.
Trzeba po prostu wyczuć.
<clears throat> Trzeba wyczuć, więc wymiana gniazd. Ogólnie wydaje się, że to jest prosta sprawa, ale trzeba też mieć doświadczenie, żeby to sprawnie zrobić, nie pouszkadzać innych rzeczy.
Składamy.
Składamy i się trzymajcie. Dodatkowy odcineczek taki delikatniusi, delikatniusi. W niedzielę będzie coś, coś mam nadzieję konkretniejszego.
Ale przyjemne.
No. Więc Monika...
A to koniec?
No chyba nie, bo jeszcze jakaś tam kwestia ma Monikę do, do wypowiedzenia.
A, no dobra. No, a myślałam, że jeszcze po złożeniu po prostu pokażemy, jak to wygląda.
Nie, to... Dobra, to ja sobie idę, zostawiam was z Moniką, tam bez bajerów żadnych.
W takim razie przypominam, że w opisie pod filmami Daniela znajdziecie informacje o naszych dwóch partnerach kanału, T M E oraz Morelnet. Jest tam również formularz zgłoszeniowy do serwisu laptopów oraz namiary na serwis audio i sklep poleasingowy. I wpadajcie do nas na Instagrama Śrubokręt i Spółka.
To cześć, trzymajcie się, hej!
Cześć!